Cześć moi kochani, z tej strony zawszeoki, a dziś wykonam slime z waszej prośby, z waszego przepisu. Wielokrotnie pisaliście mi w komentarzach pod filmem, abym spróbowała wykonać slime z gumy do żucia. Więc znalazłam u siebie w torebce takie oto gumy do żucia, spróbuję je połączyć. Czekajcie, nie ma ostrości, spróbuję połączyć i sprawdzić, co z tego wyjdzie. Widziałam tylko jeden przepis i w sumie ten przepis pokrywał się z waszym, czyli to jest to samo, <laughs> więc stwierdziłam, że wykonam ten slime i mam nadzieję, że mi się uda, ponieważ widziałam u wielu, że ten efekt końcowy jest naprawdę fajny i tak zwany zabójczy, że się rozciąga, więc wy zostawiacie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję na tym kanale, żeby no nie przeoczyć żadnego odcinka, który pojawia się tutaj codziennie o godzinie piętnastej, właśnie wtedy, kiedy zazwyczaj wracacie ze szkoły, więc zapraszam was serdecznie na ten odcinek, a ja lecę robić z gum do żucia slajma. Trzymajcie za mnie kciuki. Przygotowałam sobie miseczkę i mam swoje gumy do żucia, jakie zazwyczaj noszę w torebce. Po prostu wszystkie pierwsze z brzegu wzięłam, które tutaj były. I dodaję najpierw może dwie takie. Ciężko się to otwiera, nie lubię tak. Raz, dwa, trochę tych. I najważniejsze jest to, żeby zalać je ciepłą wodą. Jest ciepła, ale nie gorąca, nie możecie się nią oparzyć, więc sprawdzajcie. Albo wybieracie taką bardzo, bardzo, bardzo gorącą z kranu, albo na przykład e, zagrzewacie czajnik do połowy. Ja tak zrobiłam. I u, dzisiaj właśnie teraz tak rozgniatam. Rozgniatam takie coś i próbuję ze sobą połączyć w jedną gumę. <laughs> Wiem, że dużo zasłaniam, ale mniej więcej to są tylko dwa potrzebne składniki, czyli guma do żucia i gorąca woda z kranu. Zobaczcie, jak na fioletowo się zabarwiło. Nie jest mi potrzebna łyżeczka w ogóle, tak czuję, ale szybko się to rozpuszcza. Nie jest potrzebna stuprocentowo zagotowana woda, no bo wtedy byśmy się oparzyli tak totalnie. Ale no dobra, już się coś dzieje. To działa, to sprawdza się jak slime, zobaczcie, ale jeszcze są tutaj ta skorupka, ja to tak nazywam. Staram się to rozpuścić w dłoniach tutaj i w tej miseczce z wodą, ale widzę, że ciężko idzie. Może muszę bardziej zaingerować i bardziej, wiecie, pozgniatać.
Słuchajcie, to samo moglibyście zrobić, przeżuwając gumę do żucia w buzi. <laughs> Ale wtedy ona o wiele bardziej się klei i szybciej ona tra-, jakby szybciej się zużywa. A tutaj, dobra, dziesięć minut później chyba udało mi się większość tych skorupek pozbyć się, ale wygląda to fajnie. Rozciąga się i zachowuje jak slime, więc jeżeli szukacie na domowych składników taki slime, to tak to się zachowuje jak slime. Nie wygląda to atrakcyjnie, ale w każdej chwili możecie dodać barwnik i tym się pobawić. Wow! Nie ma żadnego dyskomfortu, że kleją mi się dłonie, ponieważ to jest słodki składnik. No niby bez cukru, ale wiecie, coś tam musi być. I wygląda to świetnie. Jeżeli dacie automatycznie gumę do żucia do buzi i będziecie ją wyciągać i nią się bawić, to tak, też Wam się uda, ale po chwili ona zaczyna się kleić, a tutaj tak nie ma. Wystarczy trochę wody ciepłej i totalnie inaczej zachowuje się ten produkt. Musicie spróbować koniecznie, dajcie mi znać, co sądzicie o tym przepisie. My widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć kochani, pa!